Witamy na kanale Bush Brothers. Ja jestem Janusz, to jest Murzyn, to jest Kacper, to jest Krzysiu, a tam się jeszcze chowa Kasia.
Siema.
Jesteśmy w Mazowieckim Parku Krajobrazowym imienia Czesława Łaszka i pokażemy dzisiaj Wam, że można przejść fajną przygodę, nie wyjeżdżając gdzieś daleko i nie wydając na to jakiegoś majątku. Gdzie my jesteśmy?
Mam dwa powerbanki.
Znaczy ja wiem, gdzie my jesteśmy mniej
Krzysztof
Około 12 tysięcy.
więcej.
nawiguje.
Tylko że my jesteśmy gdzieś tu. Też pokazuje teoretycznie północ.
O, kręci się.
My jesteśmy gdzieś tu, a powinniśmy dojść tu.
Gdzie jesteśmy?
Tu, o tu idziemy, tu. Tą drogą.
A gdzie idziemy?
Ja chcę tu dojść.
Dobra, tu mam 211.
Dwie słupka. I masz dwie najmniejsze.
Tu mam ile?
218, 219, 211 czy 212?
218, 19, 212.
200.
12, 11, dobra.
No to jak dwie najmniejsze są, to tam ci pokazuje północ.
Północ, czubek mi pokazuje północ.
Mazowiecki Park Krajobrazowy. Na obszarze Mazowieckiego Parku Krajobrazowego występują jedne z najcenniejszych i najciekawszych w Polsce centralnej zbiorowisk roślinności wydmowej i bagiennej.
Oś nowe.
Na terenie jest 9 rezerwatów przyrody. Bagno całowanie jest.
No, ja tam z Kasią, a wy z kim?
My sobie damy radę.
<laughs>
Na głowę?
Sensacje XX wieku.
Ale nie uprzedzajmy faktu. Na wysokiej wydmie znajdują się dwa najlepiej zachowane bunkry niemieckiej linii obrony z 1944 roku. Umocnienia tzw. Przedmieścia Warszawskiego. Zaczęto wznosić już w 1941 roku. Pracę zarzucono jednak po sukcesach armii niemieckiej na froncie wschodnim. Zgromadzone materiały wysłano na budowę wału atlantyckiego. Kiedy w 1944 Niemcy wycofywali się pod naporem Armii Czerwonej, zaczęto pospiesznie wykańczać fortyfikacje, ale czasu było zbyt mało. Między 27 a 30 lipca 1944 Rosjanie przełamali linię obrony niemieckiej w pobliżu Dąbrowieckiej Góry, na słabo obsadzonym odcinku pod Dąbrówką. Czyli tędy Ruscy wleźli, kurwa, pod Warszawę pierwszą.
Ciężko się idzie, bo jest gorąco, bo jest piach. Plecaki też dosyć ciężkie. Więc obozowisko będzie nagrodą. Fajnie będzie się rozbić, napić piwka, zjeść kiełbaski, pobujać się w hamaku. Będzie gicior.
Wartki potok to będzie taka bagnista smródka, gdzie będą się tylko i wyłącznie wylęgały komary.
Myślisz? W tym opisie jakimś tam, w tym blogu jakiegoś gostka to mówi, że dosyć wartka ta rzeka.
Dlatego ja bym poszedł prosto drogą do tej rzeki i ruszył brzegiem ślepoty. Może będzie jakaś...
Aha.
Tak bym spróbował zrobić, bo wtedy będziemy mogli wyłapać moment, kiedy ma największy nurt, albo zobaczyć, tak?
No. Odpoczynek. Przy sklepie. Uzupełnianie płynów.
Znowu podjeżdżam.
Jesteśmy w Ponurzycy.
To pod drzewem staniemy. Jesteśmy w Ponurzycy. Myślałem, że wieś jest trochę dalej, no ale... No to wygląda, że już niedługo będziemy musieli kombinować miejsce na obóz.
Na upragniony obóz, upragnioniunieńki.
Czekaj. Nie, tu też słuchajcie.
Rozbić obóz.
Kacper, zatrzymaj się tam pod drzewem.
Jak na Mazurach. Zapadają ważne decyzje, gdzie się rozbić. Gdzie rozwiesić hamaki.
O, i tak wygląda nasze spanko. Tak to zorganizowaliśmy. Miejmy nadzieję, że na łeb nie napada. Tak to wygląda właśnie, tak jak widzicie. I słuchajcie, tak, tutaj dwa dd Hammocks, tutaj dwie keczułki, dwa tarpy, czyli zrobione z plandek budowlanych, oczywiście.
To jest moja nerka.
I się żyje, a to jest Krzyśka nerka.
Jak zrobić kaszankę?
No, teraz się bawię.
Teraz się <laughs> Właśnie odkryliśmy rzekę, której wczoraj szukaliśmy, żeby się rozbić blisko wody, żeby można było sobie uzdatniać i pić. No i niestety, teraz dopiero ją znaleźliśmy.
Słuchajcie, szkoda, że tu się nie rozbiliśmy. Już nadal nad wodą. Jest śmiesznie.
Bo tutaj ta koza w tym głównie była, czy coś tam?
Dojeżdżamy do Otwocka, skąd wyruszaliśmy. Zrobiliśmy około 40 kilometrów. Byliśmy na bunkrach, byliśmy na wydmach, górkach. Obozowaliśmy na jakiej górze? Górze, pamiętasz?
Wzgórza Ponurzyckie.
Wzgórza Ponurzyckie, tam żeśmy obozowali.
Nara, dozo, nara, dozo, nara.